Witajcie w Narracje Tajemnicy. Cieszę się, że tu jesteście. Jeśli lubicie opowieści pełne tajemnic, suspensu i emocji, trafiliście we właściwe miejsce. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, włączyć powiadomienia i zostawić łapkę w górę. A teraz usiądźcie wygodnie i przygotujcie się na kolejną intrygującą opowieść. Ciemne chmury zawisły nad starożytnym Krakowem, gdy pierwsze promienie słońca przebiły się przez mgłę unoszącą się nad ogrodem klasztoru świętego Kazimierza. Siostra Małgorzata, jak co rano, wyszła na spacer alejkami ogrodu, by pomodlić się w ciszy przed rozpoczęciem dnia. Jednak tego poranka jej rutyna została brutalnie przerwana widokiem, który na zawsze miał zmienić życie mieszkańców klasztoru i całej okolicy. U stóp figury Matki Boskiej leżało nieruchome ciało kobiety. Siostra Małgorzata zamarła, a jej różaniec wysunął się z drżących dłoni. Kobieta leżała twarzą do ziemi, a jej ciemne włosy rozsypały się wokół głowy niczym czarna aureola. Zakonnica powoli podeszła bliżej, modląc się w duchu o siłę. Gdy odwróciła ciało, zobaczyła twarz Aminy Khaled, młodej Syryjki, która od kilku miesięcy uczestniczyła w programie pomocowym dla uchodźców prowadzonym przez klasztor. Detektyw Katarzyna Nowak przybyła na miejsce zdarzenia kilka minut po otrzymaniu zgłoszenia. Deszcz zaczął padać, zmywając ślady i utrudniając pracę techników kryminalistycznych. Katarzyna, doświadczona policjantka z Wydziału Zabójstw, wiedziała, że każda minuta jest na wagę złota. Co mamy? Zapytała, podchodząc do młodego policjanta, który pierwszy pojawił się na miejscu zbrodni. Ofiara to Amina Khaled, dwadzieścia osiem lat, uchodźczyni z Syrii. Mieszkała w pobliżu z synem, Jusufem. Ciało znalazła siostra zakonna około godziny szóstej rano. Brak widocznych śladów walki, ale... Zawahał się młody funkcjonariusz. Ale co? Katarzyna uniosła brew. W dłoni ofiary znaleziono zmiętą kartkę. Treść jest intrygująca. Katarzyna wzięła od technika zabezpieczoną w foliowym woreczku kartkę. Rozpoznała pismo odręczne, staranne i wyraźne. Mój ukochany, nasze serca należą do siebie, ale świat nas nie zrozumie. Musimy chronić naszą tajemnicę. Dla dobra nas wszystkich. A. Detektyw Nowak zmarszczyła brwi. Ta sprawa już na pierwszy rzut oka wydawała się skomplikowana. Amina Khaled, muzułmanka, uchodźczyni znaleziona martwa w ogrodzie katolickiego klasztoru z listem miłosnym w dłoni. To nie wróżyło niczego dobrego. Kto ostatni widział ofiarę? Zapytała Katarzyna, rozglądając się po ogrodzie. Według wstępnych ustaleń ostatnią osobą, która rozmawiała z Aminą, był ksiądz Jan Kowalski, opiekun programu dla uchodźców, odpowiedział policjant. Katarzyna skinęła głową. Przyprowadź go do mnie i znajdź mi kogoś, kto zajmie się chłopcem ofiary.
Gdy czekała na księdza Jana, Katarzyna jeszcze raz obejrzała miejsce zbrodni. Coś tu nie pasowało. Brak śladów walki, spokojny wyraz twarzy ofiary, to nie wyglądało na typowe morderstwo z nienawiści czy rabunkowe. Tu kryło się coś więcej. Ksiądz Jan Kowalski pojawił się kilka minut później. Był młodym mężczyzną, nie więcej niż trzydziestoletnim, o jasnych włosach i niebieskich oczach. Jego twarz była blada, a oczy zaczerwienione, jakby od płaczu. Ksiądz Jan Kowalski? Zapytała Katarzyna. Tak, to ja, odpowiedział cicho, jego głos drżał lekko. To... to straszne, co się stało. Nie mogę uwierzyć. Katarzyna przyglądała mu się uważnie. Proszę mi opowiedzieć o swojej znajomości z Aminą Khaled. Jan zawahał się, zanim odpowiedział. Amina uczestniczyła w naszym programie dla uchodźców. Uczyłem ją języka polskiego i pomagałem w integracji. Była wyjątkową osobą, pełną życia i nadziei, mimo wszystkiego, co przeszła. Kiedy widział ją ksiądz po raz ostatni? Wczoraj wieczorem mieliśmy lekcję polskiego. Jan spuścił wzrok. Katarzyna zauważyła jego nerwowość. Czy zauważył ksiądz coś nietypowego? Czy Amina wydawała się zdenerwowana lub przestraszona? Jan pokręcił głową. Nie, wszystko wydawało się normalne. Ale urwał. Ale co, księże Janie? Ostatnio wydawała się bardziej zamyślona, jakby coś ją trapiło, ale nie chciała o tym mówić. Katarzyna skinęła głową. Dziękuję, księże. Proszę być dostępnym do dalszych pytań. Gdy Jan odchodził, Katarzyna zauważyła, jak jego ręce drżą lekko. Coś tu nie grało, ale nie mogła jeszcze określić, co dokładnie. W ciągu następnych godzin Katarzyna przeprowadziła szereg rozmów z mieszkańcami klasztoru i okolicznymi sąsiadami. Obraz, który się wyłaniał, był niepokojący. Amina Khaled, mimo swojej uprzejmości i życzliwości, była postacią kontrowersyjną. Jej przyjaźń z księdzem Janem budziła plotki i podejrzenia. Ona nie pasowała tu, powiedziała jedna z sąsiadek, pani Kowalska, zawsze ubrana na czarno, z tą chustą na głowie. I te wizyty u księdza Jana ludzie gadali. Katarzyna zanotowała te informacje. Plotki mogły być niebezpieczne, zwłaszcza w małej społeczności. Następnym krokiem było przesłuchanie imama Ahmeda Rashida, przywódcy lokalnej społeczności muzułmańskiej. Imam był starszym mężczyzną o siwej brodzie i przenikliwym spojrzeniu. Amina była dobrą kobietą, powiedział spokojnie. Ale jej decyzja o ucieczce z Syrii, nie wszyscy ją rozumieli, a jej przyjaźń z księdzem Janem budziła niepokój.
Czy ktoś groził Aminie? Zapytała Katarzyna. Imam westchnął. Nie bezpośrednio. Ale były sugestie, że powinna wrócić na właściwą drogę. Te słowa zaniepokoiły Katarzynę. Czy za śmiercią Aminy stał religijny fanatyzm? Późnym popołudniem Katarzyna wróciła do komisariatu, by przeanalizować zebrane informacje. Na biurku czekał na nią raport z sekcji zwłok. Kiedy go otworzyła, jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Amina Khaled była w ciąży, w trzecim miesiącu. Ta informacja zmieniała wszystko. Katarzyna spojrzała na zdjęcie Aminy, uśmiechniętej i pełnej życia, zrobione kilka tygodni wcześniej podczas spotkania w klasztorze. Kto był ojcem dziecka? I czy ta ciąża miała związek z jej śmiercią? Detektyw Nowak wiedziała, że ta sprawa będzie jedną z najtrudniejszych w jej karierze. Morderstwo, religia, zakazana miłość – wszystko to splatało się w skomplikowany węzeł, który musiała rozplątać. Gdy zapadł zmrok, Katarzyna wyszła z komisariatu, czując ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Gdzieś tam był morderca, a ona musiała go znaleźć, zanim znowu uderzy. Ale najpierw musiała rozwikłać tajemnicę życia Aminy Khaled, kobiety, która przekroczyła granice kultur i religii, płacąc za to najwyższą cenę. Następnego dnia Katarzyna Nowak wróciła do klasztoru świętego Kazimierza. Poranne słońce oświetlało miejsce zbrodni, nadając mu surrealistyczny wygląd. Detektyw zatrzymała się na chwilę, obserwując, jak technicy kryminalistyczni kończą zbieranie ostatnich śladów. Jej myśli krążyły wokół odkrycia ciąży Aminy. To zmieniało wszystko i otwierało nowe ścieżki śledztwa. Kto był ojcem? Czy to mogło być motywem zabójstwa? Katarzyna zdecydowała się na ponowną rozmowę z księdzem Janem. Znalazła go w kaplicy, pogrążonego w modlitwie. Gdy podeszła, uniósł głowę, a jego oczy były pełne smutku i... Czy to poczucie winy? Księże Janie, zaczęła Katarzyna, muszę zadać kilka trudnych pytań. Jan skinął głową, wstając powoli. Rozumiem, detektywie, zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby pomóc w śledztwie. Czy wiedział ksiądz, że Amina była w ciąży? Reakcja Jana była natychmiastowa i wymowna. Zbladł, a jego ręce zaczęły drżeć. Co, co pani powiedziała? Amina była w trzecim miesiącu ciąży, powtórzyła Katarzyna, uważnie obserwując jego reakcję. Pytam ponownie, czy ksiądz o tym wiedział? Jan opadł ciężko na ławkę, chowając twarz w dłoniach. Mój Boże, nie, nie wiedziałem. Ona... Ona mi nie powiedziała. Katarzyna usiadła obok niego. Księże Janie, muszę wiedzieć prawdę. Jaki był charakter pańskiej relacji z Aminą?
Przez długą chwilę Jan milczał, a gdy w końcu podniósł wzrok, jego oczy były pełne łez. To, to nie miało tak być. Przysięgałem służyć Bogu, ale zakochałem się w niej. Wyznanie Jana otworzyło floodgates. Opowiedział Katarzynie o tym, jak ich relacja rozwinęła się od przyjaźni do miłości, o walkach wewnętrznych, które toczył, o planach porzucenia kapłaństwa. Chciałem odejść z nią, zacząć nowe życie, szeptał Jan. Ale bałem się. Bałem się reakcji mojej rodziny, parafian, społeczności. Katarzyna słuchała, notując każde słowo. Czy ktoś wiedział o waszym związku? Jan pokręcił głową. Staraliśmy się zachować to w tajemnicy, ale może ktoś coś podejrzewał, ludzie plotkują. A co z rodziną księdza? Czy oni wiedzieli? Jan zawahał się. Mój brat, Stefan, myślę, że mógł coś podejrzewać. Jest policjantem. Ma dobry instynkt. Katarzyna uniosła brew. Stefan Kowalski, brat Jana, był jej kolegą z wydziału. To komplikowało sprawę jeszcze bardziej. Księże Janie, powiedziała Katarzyna poważnym tonem, rozumiem, że to trudna sytuacja, ale muszę wiedzieć, gdzie ksiądz był w noc śmierci Aminy. Jan spojrzał jej prosto w oczy. Byłem tutaj, w klasztorze. Modliłem się całą noc, próbując znaleźć odpowiedzi. Katarzyna skinęła głową. Będziemy musieli to zweryfikować. Proszę być dostępnym do dalszych pytań. Wychodząc z kaplicy, Katarzyna czuła, jak ta sprawa staje się coraz bardziej skomplikowana. Miłość zakazana między księdzem a muzułmańską uchodźczynią, nieplanowana ciąża, potencjalne zaangażowanie jej kolegi z policji. To był kocioł emocji gotowy do wybuchu. Kolejnym krokiem było przesłuchanie Stefana Kowalskiego. Katarzyna znalazła go na posterunku, przeglądającego akta innej sprawy. Stefan, musimy porozmawiać, powiedziała, prowadząc go do pustego pokoju przesłuchań. Stefan usiadł, wyraźnie zaniepokojony. O co chodzi, Kasia? O twojego brata i Aminę Khaled. Twarz Stefana stężała. Co z nimi? Katarzyna opowiedziała mu o wyznaniu Jana, obserwując uważnie jego reakcję. Stefan słuchał w milczeniu, ale jego zaciśnięte pięści zdradzały napięcie. Wiedziałeś o tym? Zapytała w końcu Katarzyna. Stefan westchnął głęboko. Podejrzewałem Jan, on zawsze był idealistą. Myślałem, że to tylko przyjaźń, ale... Cholera. Gdzie byłeś w noc śmierci Aminy? Stefan spojrzał na nią ostro. Sugerujesz, że mógłbym mieć z tym coś wspólnego? Odpowiedz na pytanie, Stefan. Byłem w domu z żoną, ona to potwierdzi. Katarzyna kiwnęła głową. Będziemy musieli to sprawdzić. I Stefan, jeśli wiesz coś więcej, powiedz mi teraz. Stefan milczał przez chwilę, po czym powiedział cicho. Tydzień temu widziałem Jana z Aminą. Byli blisko. Zbyt blisko jak na księdza i parafiankę. Chciałem z nim porozmawiać, ale Nie miałem odwagi. Ta informacja dawała Katarzynie nową perspektywę. Czy Stefan mógł zareagować bardziej drastycznie niż przyznawał? Kolejne dni przyniosły więcej pytań niż odpowiedzi. Katarzyna przesłuchała Annę Wilk, gorliwą parafiankę, która wydawała się obsesyjnie zainteresowana księdzem Janem. Ta kobieta była zagrożeniem dla naszej parafii, powiedziała Anna z pogardą. Ksiądz Jan jest zbyt dobry, zbyt ufny. Ona go wykorzystywała. Czy groziła pani Aminie? Zapytała wprost Katarzyna. Anna wyglądała na oburzoną. Ja? Nigdy, ale może napisałam kilka anonimowych listów, ostrzegając ją, żeby trzymała się z dala od księdza. To był przełom. Katarzyna kazała przeszukać mieszkanie Anny, gdzie znaleziono więcej listów, niektóre z nich o treści wyraźnie grożącej. Tymczasem wyniki badań laboratoryjnych przyniosły kolejne zaskoczenie. Na ciele Aminy znaleziono ślady D N A, które nie należały ani do niej, ani do księdza Jana. Katarzyna zarządziła porównanie z próbkami pobranymi od wszystkich przesłuchanych osób. Gdy wyniki dotarły na jej biurko, Katarzyna poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. D N A należało do Stefana Kowalskiego. Z ciężkim sercem Katarzyna pojechała do domu Stefana. Znalazła go w ogrodzie, sadzącego kwiaty z żoną. Stefan, powiedziała cicho, musimy porozmawiać. Widząc jej wyraz twarzy, Stefan wyprostował się powoli. Rozumiem, powiedział, całując żonę w policzek. Wrócę niedługo, kochanie. W drodze na posterunek Stefan milczał, a Katarzyna czuła, jak napięcie między nimi rośnie. Gdy w końcu usiedli w pokoju przesłuchań, Stefan westchnął ciężko. Znalazłaś coś, prawda? Zapytał zmęczonym głosem. Katarzyna położyła przed nim wyniki badań D N A. Twoje D N A, Stefan, na ciele Aminy. Chcę usłyszeć prawdę, teraz. Stefan patrzył na kartkę przez długą chwilę, po czym zaczął mówić cichym, złamanym głosem. To nie miało tak być, zaczął. Chciałem tylko porozmawiać z Aminą, przekonać ją, żeby zostawiła Jana w spokoju. Poszedłem do klasztoru tej nocy. Wiedziałem, że często tam przychodzi. Przerwał, biorąc głęboki oddech. Znalazłem ją w ogrodzie. Zaczęliśmy rozmawiać, ale szybko przerodziło się to w kłótnię. Ona, ona powiedziała mi, że jest w ciąży, że to dziecko Jana. Katarzyna słuchała w milczeniu, pozwalając mu mówić. Straciłem kontrolę, kontynuował Stefan. Jego głos drżał. Krzyczałem, że zniszczy życie Jana, naszej rodziny. Ona, ona próbowała odejść. Złapałem ją za ramię. Ona się wyrwała i, i upadła. Stefan ukrył twarz w dłoniach.
Uderzyła głową o podstawę figury. Próbowałem jej pomóc, ale było za późno. Mój Boże, co ja zrobiłem? Katarzyna patrzyła na swojego kolegę, człowieka, którego znała od lat, teraz złamanego ciężarem swojego czynu. Stefan Kowalski, jesteś aresztowany pod zarzutem zabójstwa Aminy Khaled. Gdy zakładała mu kajdanki, Katarzyna czuła, jak część jej świata się rozpada. Ta sprawa dotknęła wszystkich. Ofiarę, sprawcę, świadków. Nikt nie wyszedł z niej bez szwanku. Wracając do swojego biurka, Katarzyna wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Musiała poinformować księdza Jana, zadbać o małego Jusufa, zamknąć sprawę. Ale w tej chwili czuła tylko ciężar smutku i poczucie, że czasami prawda przynosi więcej bólu niż ukojenia. Patrząc przez okno na ulicę Krakowa, Katarzyna zastanawiała się, czy kiedykolwiek uda się zaleczyć rany, które ta tragedia otworzyła w sercach tak wielu ludzi. Następne dni przyniosły Krakowowi burzę medialną. Wiadomość o aresztowaniu Stefana Kowalskiego, szanowanego policjanta, za zabójstwo muzułmańskiej uchodźczyni, wstrząsnęła społecznością. Gazety prześcigały się w spekulacjach, a lokalne stacje telewizyjne nieustannie relacjonowały rozwój wydarzeń. Katarzyna Nowak stała w cieniu tego wszystkiego, próbując utrzymać śledztwo pod kontrolą i chronić tych, którzy zostali najbardziej dotknięci tragedią. Jej pierwszym priorytetem był mały Jusuf, syn Aminy. Chłopiec, zaledwie pięcioletni, został tymczasowo umieszczony w rodzinie zastępczej. Katarzyna odwiedzała go codziennie, obserwując, jak dziecko próbuje zrozumieć, dlaczego jego mama już nie wróci. Serce pękało jej za każdym razem, gdy widziała smutek w jego dużych, brązowych oczach. Ciociu Kasiu, zapytał pewnego dnia Jusuf, czy mama jest teraz z Allahem? Katarzyna przełknęła gulę w gardle. Tak, kochanie, twoja mama jest teraz w pięknym miejscu, gdzie nie ma bólu ani smutku. Jusuf skinął głową, jakby akceptując tę odpowiedź, ale jego oczy pozostały pełne pytań, na które Katarzyna nie miała odpowiedzi. Tymczasem ksiądz Jan Kowalski pogrążył się w głębokim kryzysie. Po aresztowaniu swojego brata zamknął się w klasztorze, odmawiając rozmowy z kimkolwiek. Katarzyna wiedziała, że musi z nim porozmawiać, nie tylko jako detektyw, ale także jako człowiek. Znalazła go w ogrodzie klasztornym, siedzącego na tej samej ławce, gdzie kiedyś rozmawiał z Aminą. Wyglądał na złamanego, jego młoda twarz postarzała się o lata w ciągu kilku dni. Księże Janie, powiedziała cicho Katarzyna, siadając obok niego. Jan spojrzał na nią pustymi oczami. Detektyw Nowak, przyszła pani aresztować i mnie? Katarzyna potrząsnęła głową. Nie, księże, przyszłam porozmawiać. Jako człowiek z człowiekiem. Przez długi moment siedzieli w ciszy, słuchając szumu wiatru w liściach drzew.
To moja wina, szepnął w końcu Jan. Gdybym nie... Gdybym był silniejszy, gdybym dotrzymał swoich ślubów. Księże Janie, przerwała mu delikatnie Katarzyna, miłość nie jest zbrodnią. To, co się stało, było tragicznym wypadkiem, ale nie można winić za to miłości. Jan spojrzał na nią ze łzami w oczach. Ale co teraz? Co z Jusufem? Co z moim powołaniem? Katarzyna wzięła głęboki oddech. Jusuf potrzebuje kogoś, kto go pokocha i zaopiekuje się nim. A co do pańskiego powołania, może to jest czas, aby je na nowo zdefiniować? Te słowa zawisły między nimi, pełne możliwości i wyzwań. W następnych dniach Katarzyna musiała zmierzyć się z jeszcze jednym trudnym zadaniem, rozmową z rodziną Stefana. Jego żona, Maria, siedziała w ich salonie otoczona zdjęciami szczęśliwej rodziny, które teraz wydawały się należeć do innego życia. Jak to mogło się stać? Zapytała Maria. Jej głos drżał od powstrzymywanych łez. Stefan zawsze był taki dobry. Katarzyna delikatnie ujęła dłoń Marii. Czasami ludzie, których kochamy, robią rzeczy, których nie rozumiemy. To nie umniejsza miłości, którą do nich czujemy. Maria skinęła głową, wycierając łzy. Co teraz będzie? Z procesem? Stefan przyznał się do winy, wyjaśniła Katarzyna. Prokurator bierze pod uwagę okoliczności łagodzące. To nie była premedytacja, ale tragiczny wypadek. Gdy Katarzyna wychodziła z domu Kowalskich, czuła ciężar odpowiedzialności za życia, które zostały zniszczone przez tę tragedię. Wiedziała, że jej praca jako detektywa nie kończy się na rozwiązaniu sprawy. Musiała też pomóc w zszywaniu ran, które zostały otwarte. Tydzień później odbył się pogrzeb Aminy. Ku zaskoczeniu wielu, ceremonia łączyła elementy islamskie i chrześcijańskie. Imam Ahmed Rashid stał obok księdza Jana, gdy ciało Aminy składano do grobu. Jusuf, trzymając za rękę Katarzynę, patrzył szeroko otwartymi oczami, jak jego mama znika pod ziemią. Po pogrzebie Jan podszedł do Katarzyny i Jusufa. Klęknął przed chłopcem, patrząc mu prosto w oczy. Jusuf, powiedział łagodnie, wiem, że straciłeś mamę, ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Jeśli pozwolisz, chciałbym się tobą zaopiekować. Jusuf spojrzał na Jana, potem na Katarzynę, jakby szukając potwierdzenia. Katarzyna skinęła głową z uśmiechem. Czy będziesz moim nowym tatą? Zapytał nieśmiało Jusuf. Jan przełknął gulę w gardle. Jeśli chcesz, mogę być twoim opiekunem. Nigdy nie zastąpię twojej mamy, ale obiecuję, że zawsze będę przy tobie.
Yusuf po chwili wahania objął Jana, wtulając twarz w jego sutannę. Katarzyna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu na widok tej sceny. W następnych tygodniach życie powoli zaczęło wracać do normalności, choć już nic nie było takie samo. Jan po długich rozmowach z biskupem zdecydował się odejść z kapłaństwa, aby móc w pełni zaopiekować się Yusufem. Proces adopcyjny był trudny i długi, ale Katarzyna użyła wszystkich swoich wpływów, aby go przyspieszyć. Stefan Kowalski stanął przed sądem. Proces był krótki, biorąc pod uwagę jego przyznanie się do winy. Został skazany na siedem lat więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci. Maria, jego żona, zdecydowała się przy nim pozostać, wierząc w możliwość odkupienia. Społeczność Krakowa powoli zaczęła się godzić z tym, co się stało. Tragedia Aminy i Jana otworzyła wiele oczu na problemy uprzedzeń i nietolerancji. W klasztorze świętego Kazimierza rozpoczęto program edukacyjny mający na celu promowanie dialogu międzyreligijnego. Rok po śmierci Aminy Katarzyna odwiedziła Jana i Yusufa w ich nowym domu. Chłopiec wyrósł, jego oczy były pełne życia, choć czasem pojawiał się w nich cień smutku. Jan, teraz pracujący jako nauczyciel w szkole dla uchodźców, wydawał się odnaleźć nowy cel w życiu. Jak sobie radzicie? Zapytała Katarzyna, obserwując, jak Yusuf bawi się w ogrodzie. Jan uśmiechnął się łagodnie. Każdy dzień to wyzwanie, ale też radość. Yusuf, on jest moim światłem. Katarzyna skinęła głową. A ty, Janie? Jak ty sobie radzisz? Jan westchnął, patrząc w dal. Tęsknię za Aminą każdego dnia, ale wiem, że gdziekolwiek jest, byłaby szczęśliwa, widząc, że Yusuf jest bezpieczny i kochany. Siedzieli w ciszy, obserwując zachodzące słońce. Katarzyna zdała sobie sprawę, że ta sprawa zmieniła nie tylko życie osób bezpośrednio w nią zaangażowanych, ale także ją samą. Nauczyła się, że miłość może przybierać wiele form, że przebaczenie jest możliwe nawet w obliczu największych tragedii i że czasami największe zmiany zaczynają się od małych gestów zrozumienia i współczucia. Gdy nadszedł czas, aby wracać, Katarzyna uściskała Yusufa i Jana. Gdybyście czegokolwiek potrzebowali, wiecie, gdzie mnie znaleźć, powiedziała. Jan skinął głową z wdzięcznością. Dziękuję, Kasiu, za wszystko. Idąc ulicą, Katarzyna spojrzała jeszcze raz na dom Jana i Yusufa. Zobaczyła dwa cienie, duży i mały, przytulające się w oknie. Uśmiechnęła się do siebie, czując, że mimo całego bólu i straty, życie znalazło sposób, aby rozkwitnąć na nowo.
Ta sprawa nauczyła ją, że nawet w najciemniejszych momentach można znaleźć światło, że miłość może przekraczać granice religii i kultury i że czasami największym aktem odwagi jest otwarcie serca na nowe możliwości. Wracając do swojego mieszkania, Katarzyna czuła, że choć ta historia dobiegła końca, jej echa będą rezonować jeszcze długo. W Krakowie, mieście o bogatej historii i tradycji, rozpoczął się nowy rozdział, rozdział o zrozumieniu, akceptacji i nadziei na lepsze jutro. Koniec trzeciej sekcji. Czy wy też lubicie słuchać takich historii? Jeśli tak, to zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach, jaką karę waszym zdaniem powinien dostać Stefan za swój czyn. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia przy następnej historii.